Siemaneczko! Siemanko, dzisiaj jestem właściwie chory, tak? I przyszedłem sobie na działkę, przed chwilą byłem z psem, psem, z psem u weterynarza. Jeżeli nie macie mnie na Snapchacie, to zapraszajcie. W ogóle słychać chyba, że jestem chory. Kamil J R, zapraszam was na Snapchata, tam znajdziecie info o wszystkim, co robię, gdzie jestem i co się ze mną dzieje. Właściwie to przeleżałem pół dnia w łóżku, ponieważ i wczorajszy też pół dnia przeleżałem i spałem po prostu, ponieważ jestem przeziębiony, mega przeziębiony, kurde, mam katar, mam kaszel, znaczy kaszę, kaszla, kaszla, kaszela. Gardło mnie trochę zaczyna boleć, no i będzie trochę lipa, a muszę się uczyć niestety, muszę się uczyć i chciałbym to, chciałbym to ogarnąć, tą chorobę. Do wszystkich, którzy piszą w komentarzach, że nie nagrywam filmu, około dwóch tygodni czuję się naprawdę źle. Nie wiem, taki jestem trochę podłamany, że tak powiem. I jeszcze teraz doszła ta choroba, którą po prostu na dobicie chyba. Poza tym mam siłownię i szkołę i naprawdę czasami nie wyrabiam, ale nie martwcie się, te filmy na sto procent będą poświęcać również YouTube'owi. Na Google Plus mnie dodawajcie, bo chciałbym, aby mój kanał został zweryfikowany, dlatego każdy, kto mnie ma, każdy, kto mnie subskrybuje, niech mnie na te Google Plus wbije i po prostu na moją postać. Tam macie link nawet w opisie, w komentarzu, wszędzie jest link do tego. Wbijajcie i obserwujcie, potrzebuję tysiąc obserwacji, a jest tam około na razie sześćdziesięciu, więc trochę słabo, ale mam nadzieję, że dacie radę, jeżeli tak, będę wam wdzięczny. Challenge na pewno będzie, już mam pomysł, jaki nie będzie taki, wiecie, co inni robią, wymyślę coś swojego, aby miało to jakieś ręce i nogi i nie chcę żygać, nie chcę, nie chcę już, naprawdę nie chcę żygać, nie chcę już srać. Piszcie, czy chcecie dalej serię z The Walking Dead. Mógłbym ją kontynuować, ale chciałbym, żeby tam było po około chociaż sto łapek, także pod poprzednim odcinkiem jest około dziewięćdziesiąt siedem chyba. Bijcie do stówy i wtedy nagram kolejny odcinek z The Walking Dead, i co sto łapek będzie po prostu kolejny odcinek z The Walking Dead. Myślę, że to będzie spoko opcja. A na tych odcinkach z Q and A oraz na odcinkach z Ebibota, bo widzę, że to wam się naprawdę podoba, oraz na różnych challenge'ach, wbijajcie jak największą ilość łapek multum i udostępniajcie te filmy, aby spora liczba osób mogła je również zobaczyć. Ja lecę do domu, ponieważ już jestem cały zakatarzony. Lecimy z pytaniami. Okej, także możemy zaczynać Q and A, które wam obiecywałem. Może najpierw zamknę okno, żeby nie było, że coś tutaj krzyczę, wydzieram się i tak dalej. Tak więc pierwsze stwierdzenie, pytanie o stwierdzenie, czy coś tam takiego. E, Brajt, pokaż bicka. Dobra, no przecież ja chodzę na siłownię, to nie ma się czego martwić, nie ma się co ja będę kurde tutaj przed wami ukrywał. No mam bica, mam po prostu kurde takiego, że, że ja cię kręcę. No to szykujcie się teraz na wielki szok, okej? No i bicek wyskakuje. Czekajcie, muszę podciągnąć koszulę, bo mam...
Zajebisty, nie? Kolejne pytanie, czyli czego boisz się najbardziej? E, czego boisz się najbardziej? Najbardziej boję się szkoły, bo szkoła to jest taka masakra, że e, wiecie, no chodzi tutaj głównie o te sprawdziany, tym bardziej teraz mam, będę miał maturę za jakiś czas dopiero, ale będę miał. E, no i, no i tego się boję głównie. Nie mam jakichś tam wielkich strachów, lęków i tak dalej przed ciemnością, czy przed innymi tego typu sprawami. Nie wiem, nie boję się duchów ani... Czy żałujesz czegoś w swoim życiu? Czy żałuję czegoś w swoim życiu? Nie, myślę, że wszystkie wydarzenia, które się zdarzyły, jakoś miały swój cel i jakoś mnie miały czegoś nauczyć. Nie żałuję z żadnego wydarzenia, które w życiu mnie spotkało. Może poza niektórymi, może poza tym, że nie nauczyłem się na kilka testów, sprawdzianów, które miałem już kilka lat temu, albo w tym roku będą, bo na pewno się takie zdarzą. I będę później tego żałował, że się na nie nie nauczyłem, chociażby mogły być łatwe, chociaż mógłbym dostać z nich dobrą ocenę, no ale po prostu się nie przygotowałem ze zwykłego lenistwa. Czy od czasu kręcenia filmów coś w moim życiu się zmieniło? E, oczywiście. To jest naprawdę mega wybuchowe, ponieważ jak zaczyna się nagrywanie, zaczyna się nową rzecz w swoim życiu, poświęca się temu jakąś ilość czasu, tym bardziej ja spędzałem przy YouTubie naprawdę czasami nocami siedzia- siedziałem. Więc tak jak mówiłem, zmieniło się sporo, ponieważ mam o wiele mniej czasu na naukę, mam o wiele mniej czasu na jakieś tam swoje prywatne sprawy, nie mam czasu za bardzo, żeby gdzieś wyjść z kimś. No i czasem muszę z czegoś zrezygnować, aby tego YouTube'a nadal prowadzić, ponieważ jest to moja pasja, moje hobby i chciałbym to dalej jakby wam przedstawiać, no i dla was robić te filmy, bo naprawdę mi się świetnie te filmy przedstawia, montuję i, i na końcu mam mega satysfakcję, jeżeli ktoś to docenia, daje tą łapkę w górę i tak dalej, bo widzę, że moja praca jest doceniana. Ulubiony typ muzyki. Nie, nie mam jakiegoś wielkiego ulubionego typu muzyki. Bardzo często słucham rapu, mogę wam tu podać nawet wykonawcę Quebonafide, chociaż już teraz, no różnie to bywa, bo słucham różnego typu muzyki, ale tego właśnie wykonawcę najbardziej lubię, najbardziej mi się go super słucha. Nie wiem, niektórzy słuchają Tedego, niektórzy słuchają innych tam wykonawców, jakiś tam disco polo i tak dalej. Eee, słucham wszystkiego praktycznie, ale najbardziej to tak jak wam już mówiłem, rap Quebonafide. I teraz pytanie, na które czekałem od poprzedniego Q and A i myślałem, że już będzie na pierwszym, ale się okazało, że jest dopiero teraz. E, dlaczego Brajt? Dlaczego Brajt? Naprawdę dopiero teraz myślałem, że od razu to zadacie. Ale dobra, wam pokażę, jeżeli mi się uda coś znaleźć. Dlaczego Brajt? Dlatego Brajt. Widzicie, co tu jest napisane? O, ty się pogniotłaś, ty? Widzicie, co tu jest napisane?
Właśnie, napisane jest Brajt z angielskiego. No i po prostu chodziłem, gdy po szkole łaziłem w tej czapce, tak, no to kilku do mnie ludzi powiedziało Brajt, Brajt, Brajt i tak jakoś sobie postanowiłem stworzyć nazwę Brajt. Na początku nie miałem pomysłu, ale później jakoś tak weszło i, i to Brajt jakby zostało i mam Brajt. Może być, nie? Mam jakiś ulubiony serial, jak tak, to jaki? Moim ulubionym serialem, jak już kilka razy wspominałem, jest The Walking Dead, czyli historia zombie. W ogóle tak wspominając, to tak wam mówię, jeżeli chcecie kolejny odcinek z The Walking Dead, dajcie do stu łapek. Trzy łapki brakują do stu pod poprzednim odcinkiem i obejrzyjcie też poprzednie odcinki i też możecie zostawić łapkę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I teraz odwieczne pytanie, kiedy Omegle? Pod poprzednim Omegle zdobyłem sto dwa, sto, sto czterdzieści tysięcy wyświetleń. Było tam mnóstwo łapek w górę, prawie osiem ka, także puh, wow. I Omegle kolejne będzie, ale mi się podobają takie Omegle, podczas których mogę rozmawiać z widzami większych youtuberów. Nie wiem dlaczego, ale wtedy czuję się bardziej pewnie i widzę, że mogę sobie z kimś pogadać. Może zrobię Omegle dla widzów, was poinformuję wtedy. Myślę, że też by było takie coś fajne i byście mogli wbić ze mną pogadać, ale to na większą może ilość widzów, a na razie chciałbym zrobić na Omegle, jeżeli jakiś youtuber będzie, a jeżeli nie, no to po prostu wbiję jeszcze raz na Omegle i pogadam sobie z ludźmi, tak dla beki, zobaczymy, może coś się ciekawego wydarzy. Kolejna osoba, jaką, jaka zadała pytanie, to The Happy Girl. Ehm, kojarzę Ciebie z Snapchata na pewno, więc również Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. I p, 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 zadaję pytanie, czy będę miał Instagrama, czy mam Instagrama. Nie, na razie nie planuję, ponieważ Snapchat, Facebook, wbijajcie na Facebooka Kamil Miłaczewski, zapraszajcie, jeżeli nie możecie, to wbijajcie chociaż na Snapchata. No i lajkujcie, lajkujcie, snapchatujcie i ja na pewno wasze Snapchaty odczytam kiedyś tam na odcinku, więc bądźcie gotowi. I odwieczne pytanie, które zadaje się youtuberom, czy będę nagrywał C S A? Nie, nie będę nagrywał C S A, ponieważ jest tego tyle na YouTubie, że nie widzę sensu. Idzie ktoś! Nie widzę sensu kreować kolejnego kanału pod C S A, myślę. Jeżeli będę już coś nagrywał, to coś bardziej takiego, co jest mniej na kanałach. Może The Forest, jeżeli się uda, albo bo The Forest chcecie, albo właśnie chciałem dokończyć serię z The Walking Dead, dlatego lajkujcie, proszę was. Jakie jest moje największe marzenie? Moim największym marzeniem jest zdobyć sto tysięcy subskrypcji jak na razie, więc chciałbym to osiągnąć. Jest to moje marzenie odwieczne, które chciałbym osiągnąć od drugiej klasy gimnazjum i mam nadzieję, że się w końcu uda. Jeżeli by się udało, to będę mega zadowolony. I założę grupę dla widzów na Facebooku, raczej nie, może fanpage'a założę. I niektórzy nie mogą mnie zapraszać do znajomych na Facebooku, ponieważ są tam jakieś ograniczenia i myślę o stworzeniu fanpage'a, więc myślę, żeby było dosyć spoko i wtedy z fanpage'em byśmy mogli się tam komunikować.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego Q and A. Jeżeli Wam się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, napisz pytanie do następnego Q and A. Im więcej pytań, im więcej łapek, tym szybciej będzie kolejny odcinek z tego Q and A. Jeżeli widzicie, jeżeli właśnie zauważyliście, na początku jest jakaś wzmianka o tym, co robiłem, o tym, co mi się przydarzyło, a później pytania wasze i moje. Trzymajcie się, cześć!